Witajcie, kochani. Chciałbym Wam w tym dzisiejszym dniu złożyć najserdeczniejsze życzenia zdrowych, rodzinnych, spokojnych świąt Bożego Narodzenia. Abyście mieli jak najwięcej cierpliwości <laughs> do wszystkich przeciwności, jakie tutaj czają się na nas no, w życiu ogólnie i nie tylko. Także dzięki, że jesteście ze mną już kolejny rok, że na to grono <laughs> cały czas się powiększa. Niektórzy z Was bardziej są zadowoleni z tego, co się dzieje tu na kanale, inni mniej. Ale no, myślę, że ogólnie nie jest źle. Także wszystkiego dla Was najlepszego i jednocześnie dla Waszych rodzin, bliskich, abyście spędzili te święta w miłej i przyjaznej dla siebie atmosferze. Mam nadzieję, że nie pracujecie, tylko będziecie się <laughs> wylegiwać i Mikołaj zawita do każdego z Was z wielkim worem prezentów. Także musi być w tym roku bogaty, bo ceny <laughs> są coraz bardziej kosmiczne, kochani. No nic, także przede wszystkim zdrówka, zdrówka, jeszcze raz pieniędzy i do zobaczenia, myślę. Nie no, po świętach coś wstawimy, nie? Zobaczymy. Także wszystkiego najlepszego, kochani. Trzymajcie się i dzięki, że jesteście ze mną. Hej.